Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan Jan, redaktor Jan Bodakowski. Mamy dalszy ciąg odcinków rozmowy bez cenzury.
Bez cenzury.
Tak, bez cenzury, nie jesteśmy cenzurowani. Mówiliśmy o wielkich wartościach, o polityce, o gospodarce, a dzisiaj chcemy między innymi o wartościach porozmawiać, o konwencji stambulskiej. Na czym polega konwencja stambulska? Za poprzedniej władzy zaakceptowano ją i to jest o tak zwanym przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. Nazwa jest dobra. Niedawno w jednym z kościołów wyszedł, jak przemawiałem o świętości życia, pan mówi, o proszę księdza, Kościół jest za tym, żeby nie było wypowiedzieć konwencję stambulską przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. Ja mówię, proszę pana, niech pan poczyta sobie to, bo ludziom się wydaje, że to jest przeciwdziałanie przemocy w rodzinie, a to jest odwrotnie. Inny cel ma konwencja stambulska.
To jest typowy przejaw lewicowej manipulacji. Pod dokument, to dokument nosi piękną nazwę, a w środku są treści, które nie mają nic wspólnego, bo to jest konwencja przeciwdziałania przemocy wobec kobiet.
Tak.
A w środku my znajdujemy straszliwą, toksyczną gender propagandę. Jest tam stwierdzenie takie, że przyczyną, to jest marksistowskie, wzięte z marksizmu, konwencja, taka teza, która jest całkowicie fałszywa, że przemoc wobec kobiet wynika z walki takiej klasowej między kobietą a mężczyzną. Wynika z tego, że mamy tradycyjne role społeczne. I ta konwencja postuluje, żeby zlikwidować tradycyjne role społeczne i wprowadzić i wykorzystać do tego edukację. Więc mamy po prostu zapis w tej konwencji i wprowadza właśnie takie teorie genderystyczne, które są bardzo niebezpieczne, bo tradycyjna rodzina jest taką instytucją ładu społecznego, która powstała w naturalny sposób i która jest...
No tak jak mówi Księga Rodzaju, na początku Pan Bóg stworzył mężczyznę i niewiastę, powiedział, bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię. Tu jest też taki sens również demograficzny, a tam, gdzie jest promocja gender, że kulturowa płeć, prawda, dziecko może sobie wybierać płeć, można zmieniać ją i tak dalej, a wiemy, że to jest chore. Należy pomagać, jeżeli są jakieś zjawiska, dewiacje, żeby leczyć.
Bo są osoby, które mają problemy z identyfikacją własnej płci. Niewątpliwie trzeba im pomagać, natomiast nie można im wmawiać, że one mogą sobie same tą płeć, że można tą płeć zmienić, bo niestety fakt
No zresztą w szkołach też były tak zwane te czwartki, jak one się nazywały, czarne, gdzie właśnie robiono dziewczynki przebierano, tęczowe właśnie czwartki, dziewczynki za chłopców przebierano i odwrotnie.
tęczowe chyba jakieś tak.
Jak można tak indoktrynować dzieci?
Można. Ja powiem, po co to lewica robi. Lewica właśnie przez takie dokumenty jak Konwencja Stambulska, poprzez tą tęczową propagandę w szkołach, to jest zgodnie z taką doktryną wypracowaną przez szkołę frankfurcką. To było przed II wojną światową grono marksistów, freudystów, którzy zobaczyli, że rewolucja komunistyczna jest, tak jak przeprowadzają ją bolszewicy, jest trudna do zrealizowania, słabo skuteczna na Zachodzie, więc trzeba było wymyślić inny model rewolucji i oni sobie wymyślili, że zniszczą świat zachodni poprzez propagowanie demoralizacji seksualnej.
Czyli słabo skuteczne.
Dlatego, że uderzając, właśnie demoralizując ludzi, niszczymy takie pierwotne, naturalne wspólnoty ludzkie, takie jak rodzina, religia, naród, kultura. A jest to z punktu widzenia lewicy bardzo ważne, bo te naturalne wspólnoty są barierą dla lewicy w przeprowadzeniu, w zdobyciu despotycznej władzy. I oni po to chcą rozbić więzi społeczne, żeby ludzie byli niezorganizowani, żeby nie byli pewni tego, kim są, bo kwestia tożsamości seksualnej jest bardzo ważna, żeby byli zagubieni i żeby można było manipulować nimi, wzbudzając w nich niezdrowe pragnienia seksualne i dając im możliwość realizacji tych pragnień. I to jest właśnie ta propaganda homoseksualizmu, pedofilii.
I oni to osiągnęli skutek, chociażby w Irlandii, czy gdzie uderzyli najpierw w Kościół, później w rodzinę i wreszcie naród. I wtedy mogą manipulować tym. Ale tak jak tutaj pan wspomniał o tym, że poprzez tę rewolucję seksualną wtedy człowiek jest podatny na to, co proponują te lewackie siły.
Okazuje się, na szczęście okazało się, że w Polsce mamy środowiska, które Bardzo poważnie podeszły do tego zagadnienia, nie dały się zmanipulować i rozpoczęły walkę. Tutaj jest wielki szacunek dla Instytutu Kultury Prawnej Ordo Iuris, który zapewnia nam, katolikom, konserwatystom, takie merytoryczne zaplecze do dyskusji, bo dzięki temu instytutowi my wiemy po prostu, poznajemy, co jest w tych przepisach.
Tak.
I nie dosyć, że możemy sprzeciwiać się wobec tego, co jest patologiczne, co jest nam narzucane, tej konwencji stambulskiej, tej karcie tęczowej, którą pan Trzaskowski w Warszawie wprowadzał, to możemy się sprzeciwiać temu, żeby właśnie seks edukatorzy szli do szkół i demoralizowali dzieci, propagując wśród dzieci szkodliwe dla zdrowia zachowania.
No tak, podpisał to.
To daje, jest także oferta taka pozytywna. Taką pozytywną ofertą są samorządowe karty rodziny, tak,
O no właśnie, karty rodziny. Tak.
które są wprowadzane, żeby bronić polską rodzinę, polskie dzieci przed demoralizacją. I to jest bardzo cenne, że nasze środowiska nie tylko przeciwstawiają się demoralizacji, ale także mają taki program pozytywny. I wszystkich ludzi, którzy na przykład nie... Tutaj ksiądz powiedział bardzo ważną rzecz, że jeżeli nam się nie wierzy, proszę bardzo, to bardzo słuszna podstawa, trzeba być krytycznym wobec wszystkich, ale szanowni państwo, jak ktoś nam nie wierzy, to niech sam zajrzy do tych dokumentów. Niech sam na przykład zajrzy, jak się jest ciekawy, czy standardy WHO są tak złe, jak my mówimy, to niech wejdzie na stronę przedstawiciela WHO na Europę w Polsce, czyli niemieckiego Ministerstwa Zdrowia.
Tak, to trzeba poznać.
Tam ma po polsku treść tych standardów i może sobie przeczytać, że od 0 do 4 lat dzieci mają być uczone zachowań autoerotycznych, czyli masturbacji. Patologia jakaś, proszę sobie wyobrazić, dorosły, który idzie do żłobka i przedszkola i będzie dzieci
I jak takie dziecko się od dziecka zmanipuluje, to później będzie ciężko wyjść z tego.
uczył. Więc musimy się przeciwstawić. Bardzo dobrze, że przedstawiciele rządu wypowiedzieli się. Mam nadzieję, musimy ich trzymać na słowo.
Że będą konsekwentni, tak.
Musimy tego pilnować, żeby tą konwencję wypowiedzieli.
Wypowiedzieli.
Bo
Dziękuję Państwu za oglądanie nas. Państwa moim gościem był redaktor Jan Bodakowski. Tematem rozmowy bez cenzury.
który rozmawiał z księdzem Ryszardem Halwą, portal Prawy.PL, miesięcznik Moja Rodzina w każdym kiosku warto kupić.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.